Broniłeś własną piersią e, wozów transmisyjnych. Opowiedz, jak to było?
To bardzo ciekawa historia, ponieważ e, zauważyłem, że kilku prowokatorów próbuje e, demolować właśnie takie wozy transmisyjne.
No, najpierw go rozbujali, potem obrzucili, ci się zwijają. I zaczynają skakać po samochodach.
To było dosłownie pięć, może dziesięć osób. Pozostałe osoby próbowały pomagać mi, żeby ich odganiać.
Skaczą nie po transmisyjnym, a transmisyjny się zwija, bo go chyba mu spuścili powietrze, teraz wrzucili koszem w szybę.
To były osoby, które podbiegały do tych samochodów, wrzucały coś i uciekały od razu, tak żeby nie mogli nikt, nie, nie mógł ich złapać.
Porządkowi próbują opanować tłum i próbują ich od, no, uspokoić ten, ten.
Nawet kibice próbowali mi pomagać w tym, żeby odganiać tych, te osoby.
Telewizję próbują się zwinąć, poskładali anteny, był facet na podnośniku na kamerze, to zjechał. I w tej chwili nie widzę, co więcej się dzieje.
Jeden z właśnie z tych prowokatorów rzucił racę do samochodu i, i nawet jeden z kibiców e, e, sam, ja nie wiem jak to robił, aczkolwiek, e, znaczy ja bym się na takie coś nie zdecydował, wszedł, wszedł, wszedł do połowy do tego samochodu i wyjmował tą racę, mimo tego, że już wyglądało to tak, jakby miało się, ten, miał, ten samochód miał cały spłonąć. I wyjmował tą racę.
<laughs> Tak, I T I stoi.
Sytuacja została opanowana i dopiero wtedy przyszła policja. Już wydawało mi się, że będzie, że już jest spokojnie, ponieważ skoro jest policja, to sama zabezpieczy e, wozy transmisyjne. Wtedy jeszcze te samochody nie były podpalone. Wtedy, kiedy przyszła policja, uznałem, że, że okej, że w takim, skoro jest policja, to zabezpieczy te samochody i mogę iść, pójść dalej. Po dwudziestu minutach doszło właśnie do podpalenia. Ja nie wiem, co się tam mogło stać.
Jebać was, kurwy! Buda! Do roboty, kurwa! Całe życie dla państwowym, kurwo jebana, jedna z drugą.
Policja, kiedy przyszła, to nic nie zrobiła. W ogóle nie zainterweniowała. To jest pytanie, dlaczego tego nie zrobiła, bo kiedy przyszła policja, już mi się wydawało, że tak naprawdę nie musimy niczego zrobić, bo to nie jest naszą rolą, żeby bronić wozów transmisyjnych. No tak naprawdę od porządku publicznego jest tutaj policja. Mimo tego ten samochód spłonął. I ja chciałem się naprawdę zapytać w tym momencie policji, co zrobiła, żeby ten samochód zabezpieczyć. Ja mogę tylko i wyłącznie twierdzić, że po prostu była to ewidentna prowokacja i policja w ogóle nie miała zamiaru w, w żaden sposób ochraniać tych wozów. Nie wiem, co więcej mogę powiedzieć na ten temat.
Kurwa, kto, kto za nimi głosował, no powiedz pan, za tymi kurwa. Ja myślę, myślę, że to ludzi głosowało, taki pojebani, taki narodu pojebany.